Legendarni kulturyści muszą stawiać czoła trudnościom, których nie widać na pierwszy rzut oka. Flex Wheeler, jedna z takich legend, stanął przed mega ciężkim wyborem. Albo amputują ci nogę, albo tracisz życie. Ale to nie jedyna trudność, która go spotkała w ostatnich latach, bo stracił też nerkę, a istnieje prawdopodobieństwo, że może stracić drugą nogę i obie ręce. Historia człowieka, który przeszedł przez prawdziwe piekło, a mimo to udało mu się pokonać śmierć i wrócić do życia, żeby inspirować miliony. Flex Wheeler, jedna z największych legend kulturystyki, jego sylwetka miała niesamowite proporcje. Mówiono o nim Sułtan symetrii. Ronnie Coleman powiedział, że Wheeler wyglądał dosłownie nierealnie, jak bohater z komiksu, a Arnold Schwarzenegger na każdych zawodach nie mógł wyjść z podziwu, jak elastyczny był Wheeler. Coś niesamowitego, ogromna masa, tyle mięśni, a chłop był w stanie zrobić szpagat. Stąd też wzięła się jego ksywka Flex. Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Kalifornii. Wychowywał się w trudnych warunkach, w szkole się z niego nabijano i często dokuczali mu starsi uczniowie. To właśnie sprawiło, że zaczął trenować i zapisał się na lekcje sztuk walki. Od najmłodszych lat Flex był pełen energii, jednak jak wielu chłopców z jego okolicy zmagał się z niepokojem i szukał swojego miejsca w życiu. W młodości Flex był mega aktywny sportowo, a jego pasja do siłowni zaczęła się, kiedy miał zaledwie czternaście lat. W lokalnej siłowni odkrył kulturystykę. Zafascynowany możliwościami, jakie daje praca nad własnym ciałem, postanowił poświęcić się temu sportowi. W wieku dziewiętnastu lat zaczął brać udział w pierwszych zawodach kulturystycznych, a jego naturalne predyspozycje oraz niepohamowana ambicja szybko przyniosły mu pierwsze sukcesy. Flex Wheeler zdobył liczne tytuły w latach dziewięćdziesiątych, w tym czterokrotnie Arnold Classic i pięć razy Ironman Pro. Zyskał też uznanie za symetrię ciała i siłę, a jego rekordy były przełomowe. Ronnie Coleman powiedział, że był najlepszym kulturystą, z jakim kiedykolwiek rywalizował. Niestety, jak to bywa w przypadku wielu sportowców, życie potrafi zaskoczyć w najmniej spodziewanym momencie. Wheeler w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku niemal zginął w wypadku samochodowym. W jednym z wywiadów opowiedział o tym wypadku, mówiąc, że ledwo uszedł z życiem.
To mnie dosłownie złamało w pół. Nachodziły mnie nawet myśli samobójcze. Złamałem kręgi C pięć i C sześć, złamałem też obojczyk, moje ucho było prawie oderwane od głowy, a oko dosłownie niemalże wystrzeliło mi z czaszki, powiedział Wheeler. Ale to nic, w dwutysięcznym roku Flex zaczął zmagać się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które miały ogromny wpływ na jego życie. Jego zdrowie zaczęło się pogarszać, a w dwa tysiące trzecim roku w wyniku długotrwałych problemów z nerkami lekarze postawili mu diagnozę: ogniskowe, segmentowe stwardnienie kłębuszków nerkowych. Flex był zmuszony do przejścia na dializy, co drastycznie wpłynęło na jego życie i karierę. Jednak to, co wydarzyło się później, przeszło wszelkie wyobrażenia. W dwa tysiące piątym roku w wyniku różnych powikłań po dializach Flex nie miał niestety wyboru, ale musiał przejść operację przeszczepienia nerki. I mimo iż operacja przebiegła pomyślnie, niestety nie był to jego koniec problemów zdrowotnych. Po przeszczepie nerki Flex przez długi czas miał różnego rodzaju problemy, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Przechodził nie tylko przez ból, ale również ogromne wyzwania emocjonalne. Ciężko w ogóle sobie wyobrazić, co przeżywa osoba, która jednego dnia jest królem sceny kulturystycznej, a chwilę później zdrowie rujnuje mu życie. Po takim czymś myślę, że jest mega ciężko się podnieść. Niestety historia Flexa Wheelera nie kończy się tylko na tym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kulturysta przeszedł przez kolejny dramatyczny moment w swoim życiu. Okazało się, że konieczne będzie przeprowadzenie kolejnej operacji, tym razem amputacji nogi z powodu powikłań zdrowotnych wynikających z chorób nerek oraz choroby, która była dziedziczna. Kiedy dowiedziałem się, że cierpię na tę chorobę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, była ona tak rzadka w tamtych czasach, że zanim mi w ogóle o tym powiedzieli, nie miałem pojęcia o jej istnieniu, powiedział Wheeler. Dodał, że to była decyzja, albo straci nogę, albo życie. Decyzja ta wynikała z coraz to poważniejszych trudności z krążeniem. Jedna z żył w jego nodze była niemalże całkiem zablokowana. Lekarz po prostu spojrzał na mnie, a ja zacząłem płakać, bo wiedziałem, co to oznacza. Flex, musimy to zrobić, powiedział lekarz. A ja tylko przytaknąłem ze łzami w oczach. Bez tego zabiegu mógłby umrzeć. Po operacji Flex wspomina, że ból był nie do zniesienia. Był na dużej dawce leków w szpitalu, ale odmówił dalszego stosowania tych leków. Po wyjściu pobał się uzależnienia. Dziś mówi, że ból wciąż jest obecny, mimo że się do niego już przyzwyczaił. U osób po amputacji tak zwany ból fantomowy w brakujących kończynach jest czymś powszechnym. I nie jest wcale to wyjątek w jego przypadku. Dla niewiedzących bólem fantomowym nazywamy wszelkie objawy doznania bólowe po amputacji, odczuwane w nieobecnej już części ciała. Jest to taki ból neuropatyczny, który musi być naprawdę strasznym odczuciem. Współczuję na maksa.
Flex wspomina też, że może stracić więcej kończyn w przyszłości. Jestem zagrożony utratą lewej nogi, a także ryzykuję utratą prawej ręki i lewej ręki, ponieważ choroba atakuje kończyny, powiedział Wheeler. Przyznał też, że jest mega już zmęczony płaczem, bo wylał ocean łez i brakuje mu już sił na płacz, ale że się nigdy nie podda. Choć Flex Wheeler przechodził przez tragedie, których wielu nie byłoby w stanie przeżyć, to nigdy się nie poddał. Jego siła mentalna, wytrwałość i determinacja sprawiły, że nie tylko przetrwał, ale również wrócił do zdrowia i aktywności fizycznej. Flex Wheeler stał się symbolem niezłomności i inspiracją dla wielu ludzi, którzy walczą z trudnościami życiowymi. W wyniku choroby stracił wszystko: swoją posiadłość, samochód i zmuszony był nawet przeprowadzić się do teściowej. Mimo to pozostaje jedną z największych legend w historii kulturystyki. Nawet dziś wielu historyków i fanów kulturystyki nie może uwierzyć, że nie zdobył przynajmniej jednej statuetki Sandowa. Dajcie znać, co myślicie o Wheelerze. Moim zdaniem jego sylwetka była naprawdę przekosmiczna, jedna z najlepszych w historii. Mega człowiek, który miał mega pecha. Jak zwykle odpisuję na wszystkie komentarze. Dzięki za odwiedziny, wszystkiego najlepszego. Słyszymy się standardowo w następny poniedziałek. Cześć!